Dzień dobry, Michał Gabryszewski, to jest podcast Politechniki Koszalińskiej. Rozmawiamy tu, no bo tu, Technical University oczywiście. Moim gościem jest Remigiusz Błaszków. Dzień dobry, a w zasadzie może odrzućmy tę konwenanse, po prostu cześć, no bo już mówmy sobie na ty.
To może cześć do ciebie, a do widzów dzień dobry.
Tak jest. Dzień dobry, cześć i czołem. Remigiusz, jesteś animatorem kultury. Animator, no to kojarzy się często z osobą taką w przebraniu, najczęściej kobietą, która zabawia dzieci gdzieś na jakichś imprezach.
Pani klaun na przykład.
Tak, przykładowo. Studenci to już nie dzieci oczywiście, nawet nie młodzież, dorośli, poważni ludzie. Więc powiedz, na czym polega taka praca animatora ze studentami? Czym się różni od bycia kaowcem, jak to się kiedyś mówiło? Czym ogólnie zajmujesz się w Centrum Kultury Studenckiej Kreślarnia?
Jeżeli chodzi o określenie kaowiec, i to z animatorem kultury ma to pewnie wiele części wspólnych. Chodzi, tak kolokwialnie rzecz ujmując, o to, żeby dać studentom, że tak powiem w naszym przypadku, dać zajęcie związane z kulturą, zachęcić ich do tego, przedstawić plusy uczestnictwa w grupach takich na przykład jak są w Kreślarni, no i zaszczepić w nich takiego bakcyla, żeby na początku brali udział jako uczestnicy, że tak powiem, tych wydarzeń, czy zajęć, czy warsztatów, a potem, żeby zarażali innych studentów swoim bakcylem i żeby te grupy się rozrastały niczym kula śniegowa.
Czyli jeżeli ktoś ma jakąś pasję, jakieś hobby, zainteresowania, przykładowo gra na ukulele, <clears throat> no to idzie do Kreślarni, kieruje tam swoje kroki, to jest pierwsze miejsce, tak? Czy szuka w miejskich instytucjach? No to raczej się mija z celem, bo jest, wiadomo, swoje miejsce na terenie Politechniki, prawda?
Tak, i ci studenci, którzy szukają jakiegoś ukulturalnienia się, krótko mówiąc, czy w sposób pasywny, jako uczestnik, jako widz na spektaklu czy na koncercie, i ci, którzy, że tak powiem, są aktywnymi uczestnikami tego życia kulturalnego, czyli uczestnikami zajęć artystycznych, które w Kreślarni są prowadzone od prawie 3 lat, czyli od wyjścia z pandemii.
Kreślarnia mocno się zmieniła, no bo to już nie jest to miejsce, jakie znamy chociażby sprzed 20 lat. Ja znam to miejsce z tamtych czasów, ty oczywiście też.
Ja również.
Jakie pamiętasz te 20 kilka lat temu, a może nawet i zawęźmy do jakiegoś krótszego okresu, no bo to był klub studencki, owszem, ale tam były imprezy, tam były dyskoteki, tam było kitsch party przykładowo.
Jakie są różnice teraz między tamtym czasem a teraźniejszością?
Ja generalnie cofnąłbym się troszeczkę dalej i zaczął od tego, że jak ja przyszedłem na studia, to był rok 1996. W kreślarni były tylko zajęcia normalne w ramach grafiku zajęć na Politechnice. I na dole, w miejscu, gdzie jest dzisiejszy Żak, był taki bar, w którym pani sprzedawała bułki, kanapki, kole, kawę i herbatę.
Bufecik.
Dokładnie. I w 2000 roku to się, że tak powiem, zmieniło. Grupa studentów i absolwentów założyła stowarzyszenie i postanowiła tą kreślarnię, że tak powiem, zaanimować w taki sposób, żeby kulturalnie przyciągnąć do niej studentów. Zajęcia z kreślarni zniknęły i w 98 roku już, nawet czy 99, kiedy to wszystko miało początek, ja tam się pojawiłem w tej kreślarni, a że grałem na instrumencie i byłem z tych aktywnych studentów raczej, którzy tam starają się robić jakiś szum, grać koncerty, animować.
Mhm.
Trafiłem tam jako taki instruktor, opiekun zespołów muzycznych, których wtedy w latach 90. było na terenie uczelni sporo.
W ogóle <clears throat> na terenie Koszalina było sporo zespołów, wszystkie metalowe.
Tak. No w kreślarni było troszeczkę inaczej. Było reggae, był pop, był rock, był ekstremalny metal. I tak naprawdę nawiązuję do tych czasów dlatego, że dzisiaj robię coś podobnego, co robiłem wtedy. Tylko wtedy robiłem to jakby tylko społecznie, a dzisiaj jako pracownik Politechniki Koszalińskiej.
No i właśnie, i skąd ten powrót do kreślarni? Jak narodziła się ta myśl? Czy może jakaś propozycja była, że a może bym wrócił, zobaczył, jak to jest? Czy może też było, chodź Remigiusz, chodź, zrobisz tutaj to, co kiedyś.
Myślę, że wszystkiego po trochu. Tak naprawdę bodźcem takim, który zmienił moje troszeczkę podejście do życia, do pracy, do rodziny, była pandemia. Bo ja pracowałem w tym sektorze, który został najwcześniej zamknięty i najpóźniej otwarty, czyli granie koncertów i oprócz tego technika sceniczna różnego rodzaju. I w 2020 roku pojawiła się taka, że tak powiem, może nie propozycja, nie oferta, ale sygnał, że kreślarnia zostanie oddana w ręce studentów i będzie poszukiwany animator kultury. Ja na początku nie za bardzo chciałem. Odbył się konkurs tutaj na uczelni, no i po różnych, że tak powiem, perturbacjach jednak trafiłem do kreślarni.
A zdradzisz, dlaczego nie za bardzo chciałeś? Co miało na to wpływ? Czy to jakieś wysokie oczekiwania, czy...
Nie, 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 zupełnie coś innego.
Po pierwsze, zostałem ojcem i nie wiedziałem, czy, że tak powiem, ogarnę się czasowo, bo jednak bycie animatorem kultury w takim miejscu to nie jest praca od godziny 7 do 15, tylko jest to praca nieraz w późnych, że tak powiem, godzinach wieczornych i nocnych, ale, że tak powiem, wszystko się fajnie ułożyło i stwierdziłem, że jednak chcę, bo to jest praca, którą lubię bardzo.
No to świetnie, to gratuluję przy okazji. Powiedz, dla kogo jest dzisiaj kreślarnia? Kto tam może przyjść? Czy trzeba mieć jakieś specjalne predyspozycje? Trzeba mieć wyjątkowy talent, żeby tam zaistnieć? Czy może się tam zgłosić ktoś zupełnie, no może nie tyle z ulicy, co ktoś, kto traktuje właśnie swoje działania artystyczne jako pasję, nie jest profesjonalistą. Dla kogo jest kreślarnia dzisiaj?
No właśnie kreślarnia jest dla osób, które swoje zainteresowania traktują jako pasję, bo profesjonaliści trafiają do instytucji jakby wyspecjalizowanych, czyli do teatru, do filharmonii, albo już powiedzmy jako muzycy tacy powiedzmy nieklasyczni grają w rozmaitych zespołach i sobie doskonale w mieście radzą. Kreślarnia jest dla studentów właśnie, którzy są takimi pasjonatami, a nie są profesjonalistami. Zajęcia, które odbywają się stale, takie artystyczne, to jest grupa wokalna WIPAK prowadzona przez Zosię Karbowiak, grupa teatralna prowadzona przez Artura Czerwińskiego i jest też grupa gitarowa prowadzona przeze mnie, ale mamy od października pauzę, bo ze względów, że tak powiem, kontuzyjnych musiałem sobie zrobić przerwę w graniu na gitarze. To są takie stałe grupy artystyczne, ale oprócz grup artystycznych są też inne formy spotkań. Spotykają się koła naukowe. Niekoniecznie robią rzeczy artystyczne, że tak powiem, jak nazwa wskazuje, ale jest moje ulubione koło naukowe, to jest koło miłośników gier planszowych Odskocznia, którzy grają w planszówki, ale robią to w sposób taki troszeczkę artystyczny, bo robią sobie spotkania tematyczne, zawsze się przebierają za postaci z jakiegoś uniwersum.
Czyli to, co możemy znaleźć w amerykańskich filmach, czyli tam Dungeons and Dragons i jest mistrz gry, wszyscy poprzebierani.
Tak, dokładnie to. Tak jest.
Niesamowity klimat musi tam być.
Tak jest.
Będę musiał kiedyś zajść i zobaczyć. Może się wcielę w jakiegoś druida czy elfa.
Jest bardzo sympatycznie. Taka anegdota. 2 czy 3 tygodnie temu w Kreślarni był koncert metalowy. Przyjechały dwa zespoły z Finlandii, takie death metalowy i hardkorowy. I tydzień wcześniej rozmawiam z przedstawicielami klubu gier planszowych. Mówię, słuchajcie, za tydzień jest koncert taki bardzo mocno metalowy w Kreślarni, a wy macie w tym terminie swoje spotkanie, to jakiś ubiór taki <laughs> dostosowany.
No i przebrali się po prostu świetnie. Jak ci Finowie przyjechali i zobaczyli tych przebranych, to wzięli ich za swoich fanów po prostu. <laughs> Także wszystko się zgadzało.
No to musieli się przemile zaskoczyć w takim razie, no jeżeli <laughs> taka grupa entuzjastów, którzy wyglądają na fanów, ale co, dobrze się bawili na tym koncercie, czy grali jednak w te planszóweczki tam sobie gdzieś na uboczu?
Zdecydowanie. Nie. Przyszli, bawili się, a w planszóweczki grali później, także było bardzo fajnie.
No i świetnie, świetnie. To jak już zaczęliśmy rozmawiać o wydarzeniach, właśnie o koncertach i tak dalej, powiedz proszę, jakie wydarzenia będą w Kreślarni w najbliższym czasie? Czy możesz zdradzić, jeśli to nie jest tajemnica?
Jasne. Nie ma problemu, będę się posiłkował kartką. 27-28 listopada impreza Power Tower. To nie jest wydarzenie stricte kulturalne, ale jest to konkurs, na który zjedzie się, zdaje się, 35 drużyn z uczelni wyższych w całej Polsce. Idea Power Tower jest generalnie tutaj na Politechnice znana. Budujemy konstrukcje, że tak powiem, wysokie, które mają wytrzymać jakiś napór z góry, kolokwialnie mówiąc, i które okażą się bardziej odporne, te zwyciężą.
Czyli taka wieża, ale bez przesady, bo jednak pod dachem. Musi się zmieścić.
Tak. No w Kreślarni na szczęście sala biała jest bardzo wysoka, więc jest to doskonale przygotowany obiekt do tego celu i tam właśnie te wieże będą budowane, składane.
<laughs> Tak jest.
2 grudnia 19 Chór Kancona Politechniki Koszalińskiej w Kreślarni. Zapraszamy serdecznie. 5 grudnia Spark Camp, czyli impreza dla informatyków, marketingowców, spotkanie otwarte ogólnie ludzi związanych z branżą IT. 9 grudnia koncert zespołu WIPAK, czyli tego, który działa w Kreślarni w ramach zajęć prowadzonych przez Zosię Karbowiak. Po koncercie zespołu WIPAK koncert Zosi Karbowiak, która, że tak powiem, wychodzi teraz na coraz szersze wody.
Zrobią Zosi support.
Tak, zrobią Zosi support jej własni studenci.
<laughs> Mhm.
11 grudnia spektakl teatralny teatru, który działa w Kreślarni, grupa teatralna Pod Kreską. I 16 grudnia to będzie ostatnie takie wydarzenie artystyczne w tym roku, to będzie stand-up.
A kto będzie tam się prezentował na tym stand-upie?
I Dariusz Gadowski, czyli mieszkaniec Koszalina, ale tak naprawdę polska pierwsza liga, jeżeli chodzi o stand-uperów.
Mhm. Jeszcze zapytam, jak wygląda sprawa z biletami w Kreślarni? Czy
Na te wszystkie wydarzenia, o których mówiłem, wstęp dla studentów jest bezpłatny.
za okazaniem legitymacji, rzecz jasna.
Oczywiście, ważnej.
A ludzie z miasta mogą dołączyć?
Oczywiście. Na wydarzenia tak zwane takie trochę komercyjne prowadzimy sprzedaż biletów internetową.
Mhm.
Ale te wydarzenia będą tylko dla studentów akurat.
Okej, rozumiem. No to powiedz mi jeszcze tak bardzo ogólnie, jaka jest kultura studencka dzisiaj? Możesz się odnieść do tego, porównać to, jak to było paręnaście, Parę lat temu. Czy to jest jakaś znacząca różnica? Czy te media społecznościowe już tak totalnie wchłonęły studentów, że siedzą tylko z nosem w telefonie i absolutnie niczym się nie przejmują? Jeśli chodzi o wydarzenia kulturalne, wolą je oglądać na małych ekranikach. Czy jednak jest zainteresowanie takimi właśnie formami artystycznymi, żeby ludzie jednak przyszli, mieli tę swoją społeczność tak zwanych widzów, tej publiczności? Jak to wygląda? Kultura studencka po prostu.
Ja myślę, że to jest gdzieś pośrodku tego, co mówisz. Tak naprawdę jak przyszła pandemia, dało się zauważyć i wśród studentów, i ogólnie wśród młodzieży taki odwrót troszeczkę od bycia aktywnym, bycia uczestnikiem, czy jakby gwiazdą, bohaterem tych wydarzeń kulturalnych.
Mhm.
Ale na szczęście są grupy, które gdyby mogły, to by brały udział tak naprawdę we wszystkich wydarzeniach, wszystkich zajęciach. I na początku mojej aktywności w kreślarni to była garstka osób. I na szczęście przez te parę lat to wszystko się rozrasta i zaczyna się robić fajnie. Kiedyś było troszeczkę łatwiej, bo studentów na Politechnice mieliśmy kilkukrotnie więcej.
Zdecydowanie.
A tutaj, że tak powiem, wszystkiemu, całemu opisowi tej aktywności mocno służy matematyka. Mówi się, że jest 5% studentów z całej populacji jest aktywnych. Jeżeli weźmiemy 5% z puli sprzed 15 lat i teraz, to mamy pewną liczbę, ale mnie to generalnie nie przeraża, bo tak jak mówię, są ludzie, którzy są aktywni i tą kulturę chcą animować.
<laughs> Jest różnica, tak. Mhm. No z drugiej strony też ilość niekoniecznie przekładała się na jakość.
Oczywiście, to jest druga sprawa.
Więc może im mniej, tym lepiej, bo
Jakość jest dobra.
jakość jest dobra, ale można też wyłowić te perełki właśnie, że nie jest to tak trudne w tym tłumie ludzi, którzy chętnie brali udział w aktywnościach artystycznych.
Tak, ja szczególnie fajnie i miło i sympatycznie i z takim ciepłym serduchem patrzę na ludzi, którzy przyszli na przykład 2 lata temu na zajęcia wokalne i teatralne. Oni byli wycofani, chowali się za telefonami i w ciągu roku czy dwóch oni tak naprawdę rozkwitli. Oni nie boją się stanąć na scenie, są aktywni, uśmiechnięci, weseli. Metamorfoza totalna w przypadku niektórych osób.
No i właśnie, i to jest też, myślę, że taki potrzebny bakcyl może, że wystarczy po prostu przyjść, a wy się resztą zajmiecie, prawda? <laughs> Jeśli chodzi o rozkwit.
Pewnie tak, na pewno pomagamy.
Mhm.
Na pewno pomagamy, co właśnie tak jak powiedziałem w poprzedniej wypowiedzi, widać po osobach, które przyszły i jak zachowały się wcześniej i jak zachowują się teraz. Także naprawdę zachęcam i warto.
A to swoją drogą też pomaga W karierze naukowej być może, no bo wystąpienia publiczne, jeżeli ktoś ma aspiracje do bycia doktorem, no oczywiście musi gdzieś tam występować, musi stanąć przed jakimś gremium, zaprezentować się, wygłosić coś, no to takie zajęcia myślę, że jak najbardziej.
W każdej. Oczywiście i nie tylko w karierze naukowej, bo tak naprawdę coś, przez co każdy student będzie przechodził może raz, może 10, może 20 razy w ciągu całej swojej kariery, to jest rozmowa kwalifikacyjna.
Oczywiście.
Prosta sprawa.
<laughs> No dokładnie.
A takie zajęcia naprawdę otwierają i mocne przygotowanie jest do takich aktywności również.
Czyli jeśli ktoś teraz, słuchając tego podcastu, być może oglądając, podejmie decyzję, przejdę się do kreślarni, zobaczę, co oni tam mają, to czy macie jakieś określone terminy, kiedy są prowadzone zapisy, czy można z marszu przyjść i powiedzieć, hej, jestem, weźcie mnie tutaj pod swoje skrzydła?
Można przyjść zawsze, ale zajęcia są prowadzone, że tak powiem, w stałych dniach i stałych godzinach. Zajęcia wokalne są w poniedziałki od 18:00, teatralne są we wtorki od 18:00 i w środy od 18:00 i drugie zajęcia wokalne są w środę od 18:00.
No i oczywiście te informacje, terminy znajdziemy w internecie, wiadomo.
Tak jest, oczywiście.
Także można zerknąć. Ja dziękuję serdecznie za tę rozmowę, chyba że jeszcze masz coś do dodania, jeśli chodzi o kreślarnię, ale myślę, że temat raczej wyczerpany. Zachęciliśmy. Jak uważasz?
Tak mi się wydaje.
No okej.
Ja mogę serdecznie zaprosić wszystkich studentów do jeszcze większej aktywności. Naprawdę łączcie się i róbcie to, co trzeba, żebyśmy byli kulturalni.
Dokładnie.
Bardziej.
Dzięki serdeczne za rozmowę. No a ja zapraszam już teraz z tego miejsca na kolejny odcinek podcastu.